Wczoraj we czwartek wieczorem pod domem Jarosława Kaczyńskiego miały miejsce burdy, prowokacja, prawdopodobnie jakaś, jakaś władza tęczowych bojówek, to już widzimy od lata, nakazała im prowokowanie takich właśnie zajść, brutalność, chamstwo. To ma być niby taka rewolucja. Do tego, do tego wrócimy, do domu Jarosława Kaczyńskiego wrócimy, jest na miniaturze, ale myślę, że teraz ustalmy sobie, że wczorajszy wyrok Trybunału Konstytucyjnego, poza tym, że jest bardzo słuszny, bo po prostu nie godzi się zabijać małych dzieci, tylko dlatego, że są podejrzane, że mogą być dla kogoś kłopotem. Nie godzi się zabijać. Tak samo jak nie godzi się zabijać staruszków chorych na raka. Tak samo jak nie godzi się, jak to już jest praktykowane legalnie w Unii Europejskiej, w Belgii czy w Holandii, w Belgii chyba, już zezwala się na zabijanie dzieci do dwunastego roku życia z powodu różnych chorób, a nawet za chwilę bez powodu, bo tylko z powodu takiego życzenia wyrażanego w sposób bardzo niejasny. Aborcja i eutanazja są, poza tym, że są zbrodnią, no to są również sposobem na depopulację Europy. Europa jest ofiarą, ofiarą ostat-, historii ostatnich pokoleń, ale o tym szerzej i dłużej opowiem innym razem. Pod domem na Mickiewicza czterdzieści dziewięć były burdy, które trzeba stanowczo potępić. Natomiast to, że Jarosław Kaczyński jest odpowiedzialny za terror państwowy, który pod jego patronatem się u nas wprowadza, jednak za lockdown, który jednak jest wprowadzany powoli, ale konsekwentnie, jest odpowiedzialny. Właśnie Kaczyński. To nieważne, że jest niesamodzielny, że ktoś nim tam steruje. Wziął to na siebie, jest tego twarzą. Musi za to odpowiadać i będzie za to odpowiadał. Mnie tylko dziwi, że ktoś w ogóle może mieć taki pomysł, żeby rzucać kamieniami w policję tam i kompromitować się w ten sposób. Przecież Jarosław Kaczyński z Mickiewicza czterdzieści dziewięć, z tego dużego domu między szeroką, dwupasmową ulicą i małą uliczką, No wcale nie musi się wszędzie wygodnie dostawać samochodem z kierowcą i obstawą. Pracowałem kiedyś w redakcji, numer czy dwa numery dalej, w takim samym domu dokładnie, naprzeciwko burdelu dla jasności. Tam była po drugiej stronie Mickiewicza, wtedy dwadzieścia lat temu, ponad dwadzieścia lat temu, była willa, to znaczy stoi ta willa, z, ze światłem zza czerwonych zasłon. Wtedy śmialiśmy się z tego miejsca, no teraz mniej do śmiechu nam. Otóż e, oficjele, wielcy, nasi wielcy politycy nie muszą się z dużą łatwością poruszać po Warszawie. Korki się zdarzają nawet w okolicy Mickiewicza. Mogą się zdarzyć korki, legalne korki i legalnie Jarosław Kaczyński może poczuć, że coś jest nie tak, że coś nie tak robi z Polską, z nami. Że na przykład zamyka już restauracje i inne punkty, które mają zarabiać pieniądze, bo mają coś produkować, mają dawać nam usługi i dobra, których potrzebujemy. Zamyka gospodarkę. I to jest a propos tego, co wczoraj wydarzyło się w Trybunale Konstytucyjnym i potem, żeby nie było, że o tym nie mówię, ale oczywiście trzeba wrócić do wydarzenia, które miało miejsce równolegle, a mianowicie do głosowania sejmowego, w którym została przyjęta ustawa, o której w dwóch poprzednich odcinkach opowiadałem. Jest wszystko na piśmie, można przeczytać, więc już nie powtórzę, ale dodam jeszcze tylko jedną rzecz, którą, o którą proszę Państwa w naszym wspólnym interesie. A mianowicie proszę o to, żeby wysyłać, i to już dzisiaj w piątek albo jutro, bo wysyłać do senatorów jakiś tekst, wzorcowy taki mój tekst, ale niekoniecznie najlepszy, zaraz przeczytam i zamieszczę w komentarzach. Wysyłać do, do senatorów, którzy w poniedziałek wypowiedzą się nad tą, będą debatować i wypowiedzą się w sprawie tej nowelizacji wielu ustaw, w tym ustawy epidemicznej, w której zawarte są liczne, no, ograniczające nas bardzo, wręcz terrorystyczne przepisy. Ustawa epidemiczna reguluje stan epidemii, który mamy, stan nadzwyczajny, pozakonstytucyjny, ale niestety legalny. Przeczytam zatem list, który wczoraj i dzisiaj rozesłałem do wszystkich senatorów. Uwaga, do każdego z osobna. Adresy są na stronie Senatu, Senat R P, senatorowie, sylwetki, no i tam są maile. W tych, w, w każdym mailu spersonalizowanym, czy jakoś nawiązałem do jakichś tam dawnych kontaktów, które miewałem z niektórymi, czy Zwróciłem uwagę, że mój adresat jest lekarzem, albo że jest polskim dziadkiem, tak jak ja. On ma szóstkę wnuków, ja mam ósemkę wnuków i być może chcielibyśmy zadbać, żeby nasze dzieci i wnuki, a teraz już wnuki małoletnie, nie były zmuszane na oczach rodziców do szczepienia niebezpiecznymi szczepionkami z Chin, Ukrainy, Anglii, Szwecji czy skądkolwiek. Czytam zatem list w wersji męskiej, tej takiej podstawowej. Szanowny panie senatorze, zwracam się z prośbą o zwrócenie uwagi na punkt cztery a w artykule czterdzieści sześć b, który zakradł się dwudziestego drugiego października do sejmowej nowelizacji ustawy z dnia piątego grudnia dwa tysiące ósmego roku o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi. Tutaj wskazówka w Dzienniku Ustaw. dwudziestego szóstego października, poniedziałek, Senacka Komisja Zdrowia, a następnie cały Senat zajmie się tą nowelizacją. Znowelizowany przepis brzmi. Artykuł czterdzieści sześć a. W przypadku wystąpienia stanu epidemii lub stanu zagrożenia epidemicznego, trzy kropki, Rada Ministrów może określić w drodze rozporządzenia, trzy kropki, punkt dwa, rodzaj stosowanych rozwiązań, trzy kropki, artykuł czterdzieści sześć b. W rozporządzeniu, trzy kropki, można ustanowić cztery, punkt cztery, obowiązek poddania się badaniom lekarskim przez osoby chore i podejrzane o zachorowanie, punkt cztery a, obowiązek stosowania określonych środków profilaktycznych i zabiegów. Koniec cytatu z ustawy. Ale czytam dalej list do senatora. Oznacza to, że zabiegi, w tym zapewne szczepienia, mają być stosowane także wobec niechorych i niepodejrzanych o zachorowanie. Szczepionki na COVID dziewiętnaście jeszcze przez miesiące i lata będą bardzo niebezpieczne, nie było bowiem czasu na ich spokojne przetestowanie. Media donoszą o zgonach wywołanych eksperymentami. Tymczasem pozornie niewinne, w cudzysłowie, zabiegi mogą okazać się furtką, aby zmusić obywateli, o tu dopisuję ich dzieci, wnuki, do szczepień bez wpisywania COVID dziewiętnaście do wykazu chorób zakaźnych objętych obowiązkiem szczepień ochronnych. To dość ważna rzecz, bo faktycznie dzisiaj, tego nie piszę, bo senatorowie powinni to wiedzieć, że dzisiaj na mocy tejże ustawy o chorobach zakaźnych minister zdrowia może rozporządzeniem wpisać COVID dziewiętnaście do wykazu chorób objętych tymi szczepieniami obowiązkowymi. Może też określić grupy, które nimi będą objęte, ale w takiej sytuacji powstaje pytanie, czy zabiegi wpisane do tej ustawy Zabiegi stosowane wobec niechorych i niepodejrzanych o zachorowanie nie są przypadkiem inną furtką, że furtką do szczepień bez właśnie wpisywania do wykazu szczepień objętych obowiązkiem. Wracam do tekstu listu. Na podstawie nowego przepisu można będzie szczepić wybranych obywateli poza systemem szczepień obowiązkowych. Jeśli nie podziela pan, jeśli, uwaga, to, to ważne, jeśli nie podziela pan moich obaw, przecież ja może jestem wariatem, może przesadnie się obawiam. Jeśli nie podziela pan moich obaw, będę wdzięczny za wykorzystanie swoich senatorskich możliwości, aby dowiedzieć się, w jakim trybie rząd planuje przeprowadzenie szczepień na SARS-CoV dwa i jakich zamierza użyć procedur, aby zapewnić ich bezpieczeństwo. Nic nie sugerujemy, pytamy. Pytamy i odpowiedź musi przyjść. Do tej pory tych pytań, na te pytania żadnych odpowiedzi od rządu nikt nie dostał. Upomnijmy się o to my. Z wyrazami szacunku, no, przepraszam za użycie tych dwóch literek, doktor Marcin Masny, tam jest sporo doktorów, lekarzy, to robi takie wrażenie może na niektórych. Doktor Marcin Masny, kanał YouTube Masny Kryzys Szoł. Jednym z senatorów jest wiceminister, sekretarz stanu w Ministerstwie Zdrowia, pan Kraska. Dostał trochę inny list, szanowny panie ministrze i tak dalej. Mam nadzieję, że od państwa listy takie lub podobne, lub zupełnie inne nawet, popłyną też do senatorów, ażeby poczuli, że duża część wyborców interesuje się tym, czy, jak i czym będziemy zaszczepieni. Dziękuję Państwu za uwagę dzisiaj. Jeszcze dzisiaj pojawię się u Krzysztofa Lecha Łukszy w telewizji w Realu dwadzieścia cztery o godzinie piętnastej. Bardzo zachęcam, bo zdaje się, że Krzysztof szykuje dla mnie trudne, trudne jakieś pytania podstępne i będę się pewnie wił okropnie. Sama, sama rozkosz to będzie oglądać. Dziękuję Państwu bardzo i proszę, proszę o powielanie, udostępnianie, a przede wszystkim o pisanie maili do senatorów. Dziękuję bardzo.